Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z Niedonieckiego Kwadratu. Zapiski z Niedonieckiego Kwadratu są otwarte dla wszystkich. Wszyscy możecie ich słuchać, ale powstają tylko i wyłącznie dzięki moim patronkom i patronom na patronite.pl /Karolina Kuzema, za co bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, dzieje się bardzo dużo. Próbowałam to dzisiaj zebrać do tej, brzydko mówiąc, przysłowiowej kupy i zastanawiałam się, co najważniejszego chciałabym Wam przekazać na szybko we wstępie. Chciałabym Wam bardzo podziękować za rekordowy marzec na zrzutka.pl Batalion Donbas. 170 tysięcy złotych to jest jeden z rekordowych miesięcy. Kupiliśmy m.in. 10 samochodów właśnie w tej chwili między nagraniami, bo jeszcze nagrywam wywiad na sobotę. Uwaga, wracają wywiady, także bardzo dziękuję za to również patronkom i patronom. Ale o tym później. Słuchajcie, jesteśmy na etapie przewożenia kolejnych dwóch samochodów do Charkowa. Zaraz jadę do Lwowa, żeby przekazać samochód, który pojedzie do Nacgwardii Spartan. Jutro jadę po swojego Opla, tak, Prestank jedzie na front już raz na zawsze. Aż mi głos drży, słuchajcie, bo po 15 latach ciężko się jest rozstać z samochodem, który się przeklinało oczywiście wielokrotnie, ale który przez 3 lata pełnoskalowej wojny wykonał niesamowitą pracę, niesamowite pieniądze też zostały w niego włożone, ale teraz wiem, że również w Nacgwardii Spartan taki samochód się przyda. Czasem pytacie, dlaczego osobówki? Ano dlatego, żeby właśnie samochody bojowe, samochody frontowe nie musiały załatwiać tak zwanych spraw, czyli chociażby tak banalnych jak odebranie przesyłek z poczty, nadanie tych przesyłek, czy potencjalnie wyjazd chłopaków do domu, tak? Mogą jechać pociągiem, ale wiadomo, że jeżeli jest samochód, wchodzi tam 4 czy 5 chłopa, to oni szybciej dojadą do domu i szybciej wrócą i więcej czasu spędzą z bliskimi niż szukanie pociągów. A tak a propos, jest potężna awaria po hakerskim ataku, jeżeli chodzi o Ukrzaliznicę. Bardzo ciężko jest kupić bilety, ogromne kolejki na dworcach kolejowych. Nie można rezerwować biletów przez aplikację, przez stronę, co było dotychczas czymś zupełnie normalnym, także dzieje się także pod tym względem. A propos rekordu, to ja chciałam jeszcze podziękować za tę kwietniową już pomoc. Tak naprawdę ja te pieniądze wydałam już w kwietniu. To wsparcie dla schroniska Szans w Chersoniu, o którym Wam troszkę już opowiadałam na YouTubie.
To jest 120 kg karmy, które tam wysłaliśmy. Dziękuję pięknie. To schronisko, przypomnę, zostało ostrzelane 27 marca przez Rosjan. No i 7700 zł z naszej strony na pomoc medyczną dla szpitala w Sumach. Do 100 tysięcy hrywien resztę dokłada Michał Musielak i tak naprawdę już w tej chwili wyroby medyczne zamówione przez szpital dzięki Wam i dzięki tym, którzy wpłacają na zbiórkę Michała, są już w drodze. Bardzo się cieszę. My dodatkowo na razie za 1600 zł, o ile się nie mylę, ze zrzutka.pl Batalion Donbas zakupiliśmy dwa komplety opon do karetek w tym szpitalu i będziemy kupować jeszcze jeden, bo szpital poprosił o 3 takie komplety, także wielkie Wam dzięki. No ale pieniądze szybko przyszły w marcu i szybko poszły, bo ja mam dosyć dobrą rękę do ich dobrego wydawania. Jak zauważyliście, dlatego proszę o każdą pomoc, a my już teraz po tym przydługim wstępie przechodzimy do zapisków. Zapiski z frontu. Coraz głośniej mówi się o spodziewanej ofensywie Rosji w obwodach sumskim i charkowskim. Mówiłam Wam, że mówił o tym już prezydent Zełenski, teraz coraz głośniej mówi o tym Trzecia Brygada Szturmowa, a Trzecia Brygada Szturmowa dobrze wie, co mówi. Mówi o umocnieniach, mówi o tym, że trzeba wzmocnić obronę. Ja sama od chłopaków na Sumach i na Charkowszczyźnie wiem, że takie wzmacnianie pozycji następuje. Bardzo dobrze, że ono następuje, chociaż moim skromnym zdaniem w wielu miejscach naprawdę była szansa zrobić to wcześniej, ale ja nie jestem dowódcą, by o takich rzeczach decydować. Co dalej dzieje się na froncie? Prześledziłam te kierunki tak na szybko, mówiłam Wam trochę więcej w niedzielę, może w kolejną niedzielę też powiem jeszcze więcej. No na razie nie ma od tych kilku dni jakiegoś wielkiego wow. Nie stało się nic takiego wielkiego, o czym mogłabym powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o rejon kupiański, no to niestety cały czas jest próba natarcia na sam Kupiańsk. Rosjanie bardzo chcieliby go ponownie zdobyć. No mają tam pewne sukcesy, o których wspominałam wcześniej w niedzielę. Mają też w poniedziałek, przepraszam, wy jak tego słuchacie, ja nagrywam w niedzielę. Tam są pewne też sukcesy Ukraińców. Bardzo ciężka bitwa trwa o Toreck, no ale tam w ostatnich dniach, jak to prześledziłam, powiększyła się jedynie szara strefa, natomiast tam trwają naprawdę ciężkie walki. Z kolei na południu Rosjanie mają niestety niewielkie postępy, naprawdę nieznaczące, ale jeżeli sobie popatrzymy na zachód od Orychowa, to Stepowe i Mali Szczerbaki. W ostatnim tygodniu tam Rosjanie się odrobinę posunęli. Jeżeli wracamy do obwodu sumskiego, mówimy tutaj jeszcze o terenach dawnej operacji kurskiej, mówię dawnej, bo pod kontrolą Ukraińców po stronie Rosyjskiej Federacji zostaje w tej chwili, zdaje się, około 70 km kwadratowych. No niestety, jak spojrzycie na mapę, To powiększyła się troszeczkę szara strefa w okolicach Sudży. Niestety powiększyła się szara strefa po stronie ukraińskiej o jakieś 4 km kwadratowe. Tego jeszcze na mapach kilka dni temu nie było, mniej więcej tydzień temu. Na wysokości wsi Weseliwka, na samej rosyjskiej granicy. Jeżeli popatrzycie na Deep State Map, będziecie mogli na pewno zrozumieć, że to jest rejon tych bardzo ciężkich walk w tej chwili, jeżeli chodzi o obwód sumski, w którym sytuacja jest naprawdę mocno napięta. Zapiski z kraju. Zaczynam od takiej ciekawostki, która w Polsce pewnie nie zrobi może dużego wrażenia, ale w Ukrainie chyba nawet nie mieliśmy świadomości, że do niej doszło i nie był to żart prima aprilisowy. W nocy z 31 marca na 1 kwietnia po raz pierwszy w tym roku nie doszło do rosyjskiego ataku dronami typu Shahid po terytorium Ukrainy. Co nie znaczy, że w tej nocy nie doszło w ogóle do żadnych ataków. Doszło. Rosjanie atakowali Ukrainę rakietami typu H-59. Gensztab poinformował, że dwie takie rakiety zostały przez ukraińską obronę przeciwlotniczą zestrzelone. Co w minionych dniach? <clears throat> Oczywiście kolejne ataki na Charków. Dlaczego używam słowa oczywiście? Bo mam wrażenie, że chyba nie ma odcinka podcastu, w którym bym nie powiedziała, że Charków był atakowany. No to miasto ma naprawdę trudną sytuację, podobnie zresztą jak Sumy, jak cały obwód sumski. <clears throat> Zbombardowany został w obwodzie charkowskim także wspomniany już przeze mnie wcześniej Kupiańsk. Tam przyleciały kolejne kaby, czyli kierowane bomby lotnicze. I skoro przy kabach jesteśmy, Ministerstwo Obrony Narodowej Ukrainy poinformowało, że przez 3 pierwsze miesiące tego roku Rosjanie wystrzelili w kierunku Ukrainy 10 577 bomb kierowanych. To są kaby, faby, głównie faby. To jest naprawdę wynik bardzo imponujący oczywiście po stronie rosyjskiej, natomiast to pokazuje, że to zawieszenie broni, czy też zawieszenie broni w cudzysłowie, które powinniśmy tutaj postawić, to jest dosyć ważne. Dlaczego? Ponieważ w marcu tego roku na Ukrainę zostało zrzuconych 4800, około 4800 kabów, podczas gdy w lutym było to 3370. No ja rozumiem, że luty jest krótszym miesiącem, ale jeżeli sobie to przeliczymy na doby, to jednak widać, że w marcu te ataki się zintensyfikowały. Ja przypominam, 10 577 bomb typu KAB w pierwszym kwartale 2025 2025 roku. Zwiększyła się też liczba starć zbrojnych między siłami obu stron. Mówimy tutaj o froncie, bo dalej idąc za komunikatem MON, <clears throat> tych starć było 4270 w marcu, podczas gdy w lutym było ich 3274, a w całym pierwszym kwartale tego roku 12 631. Ja jeszcze na sekundę wrócę do tych kierowanych bomb lotniczych, bo wyobraźcie sobie, że w obwodzie biełgorodzkim <clears throat> dość nieudolnie Rosjanie zrzucili FAB 3000, czyli bombę o wadze 3 ton, na własną tamę po to, by uniemożliwić Ukraińcom dojście do tych terenów, które próbują gdzieś tam być może zajmować, bo jak już Wam też mówiłam, jak na pewno wiecie, jest ta szara strefa w obwodzie biełgorodzkim pod Demidiwką, gdzieś w tych okolicach Ukraińcy próbują swoich sił. No i to jest taka informacja dosyć ciekawa, że Rosjanom jest w zasadzie chyba wszystko jedno, co bombardują. To już trochę takim żartem i pół żartem, pół serio, ale jeżeli zobaczycie wideo z tego bombardowania własnej tamy, to też widać, że zrobili to dosyć jednak nieudolnie, no ale to już na szczęście nie jest nasz problem, tylko i wyłącznie ich. Ja naprawdę nie mam problemu z tym, że oni własne obiekty jakiekolwiek sobie bombardują. Im więcej, tym lepiej. Przykro mi to mówić. No i niestety z najświeższych informacji mamy taką, że w ataku, o którym Wam opowiadałam w Dnieprze w poprzednich dniach, liczba ofiar śmiertelnych wzrosła z 4 do 5. I to jest zła wiadomość. Złą wiadomością, fatalną wiadomością jest kolejny atak terrorystyczny, bo chyba tak to trzeba nazwać, na Krzywy Róg w obwodzie dniepropietrowskim. To jest miasto, o którym wielokrotnie Wam opowiadałam, którego Rosjanie chyba strasznie nienawidzą. Nie wiem, czy tylko z tego powodu, że prezydent Zełenski się tam urodził, czy też dlatego, że jest to dosyć ważne miasto z punktu widzenia ukraińskiej gospodarki. Niestety w tym ataku zginęły 4 osoby. To wszystko cywile. Obrazki z tego miasta są przerażające po tym ataku. No i tak wygląda to zawieszenie broni. Zastanawialiście się pewnie, czy będzie o Trumpie, bo zazwyczaj jest. No więc mamy cła. Mamy cła. I to wygląda tak, że Ukraina łaskawie dostała 10% cła, inne kraje dostały dużo wyższe. Cała tabela jest w internecie dostępna. Wiele krajów, w tym Unia Europejska, która tymi cłami została objęta, zapowiada cła wzajemne wobec Stanów Zjednoczonych. Giełda się sypie, wszystko się sypie, ale ja mam wrażenie, że Trump się jednak nie sypie i ma zupełnie w nosie, co się dzieje z gospodarką nie tylko jego kraju. Z drugiej strony gdzieś tam pojawiają się głosy, że Trump ma odsunąć od Białego Domu Elona Muska. Ile w tym jest prawdy, pewnie przekonamy się w kolejnych dniach i pewnie będę mogła Wam coś więcej o tym powiedzieć, jak będziemy o tym wiedzieć więcej. Jeżeli chodzi o politykę Stanów Zjednoczonych, to ode mnie takie słowo komentarza, jeżeli patrzę na tę tabelę z cłami, mam wrażenie, że ona jest też oderwana od rzeczywistości. Kogo bardziej lubimy, to dostanie więcej, kogo mniej lubimy, dostanie mniej. Jedno, co może zastanawiać, bo przecież jest tam praktycznie 200 krajów na tej liście, to jest to, że żadnych ceł nie ma dla Rosji. I to tylko pokazuje, że naprawdę coraz bardziej trzeba by się zastanowić, czyją politykę w Białym Domu realizuje faktycznie Donald Trump, bo czy jest to tylko i wyłącznie w interesie Stanów Zjednoczonych i czy to na pewno jest przede wszystkim w interesie Stanów Zjednoczonych. Ja nie jestem do końca o tym przekonana, ale nie jestem ekspertem od Ameryki, więc mówię tylko to, co mi się wydaje, kiedy patrzę na chociażby giełdowe wskaźniki. Ale mam coraz większe przekonanie i wrażenie, że Donald Trump w dużej mierze realizuje po prostu politykę Putina i politykę Kremla, bo to, co robi, bardzo jest zbieżne z rosyjską polityką. Oczywiście ktoś zaraz powie, że przecież Trump zaczął krytykować Putina, nie mówi już, że ta wojna to jest tylko wina Ukrainy i w ogóle też Bidena, który mógł to powstrzymać i jak on by był prezydentem, to w ogóle by tej wojny nie było. Ale zaczyna też mówić tutaj o Rosji, ale mówi to tak bardzo na miękko, chyba tylko po to, żeby troszeczkę przypodobać się tej części elektoratu, która zaczyna trochę pukać się w głowę po tym, co się stało, czyli po ponownym wyborze Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co będzie dalej? Ja myślę, że sytuacja jest bardzo dynamiczna, bardzo rozwojowa i będziemy to oczywiście śledzić. Jeżeli macie jakieś pytania, pamiętajcie, że na mediach społecznościowych możecie też je zadawać, a ja postaram się w podcaście, czy nawet bezpośrednio, jeżeli będzie czas i możliwość, a wiedzcie, że to się nie zawsze dzieje, na nie odpowiadać. Po prostu zapiski. Dzisiaj krótko naprawdę na zakończenie. Jeszcze raz wielkie podziękowania i dla zrzutka.pl, Batalion Donbas i dla patronite.pl łamane na Karolina Kuzema. Bardzo się cieszę, że wciąż jesteście z nami, że wciąż jest ekipa, która rozumie powagę sytuacji i to, że jeżeli przestaniemy pomagać Ukrainie, to potem my sami będziemy musieli prosić o tę pomoc. Także jeszcze raz wielkie podziękowania. No i przypominam na koniec, że od soboty wracają wywiady z Niedonieckiego Kwadratu, których nie było od stycznia. Ja nawet nie wiedziałam, że ten czas tak szybko leci. Mam już poumawianych gości. Na razie nie chcę zdradzać szczegółów, bo wiecie, że plany lubią się zmieniać, ale przypominam, że po ostatnim reportażu z Sokala, czyli takim nietypowym reportażu, w planie są kolejne, na tyle, na ile pozwolą mi przede wszystkim środki finansowe, bo to jest jakby podstawa tej działalności, ale mam nadzieję, że kolejny reportaż zobaczycie już pod koniec kwietnia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Karolina Kuzema.